No dobrze, jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy na dworcu głównym w Rzeszowie i z Bieszczad wybieramy się nad morze. W zasadzie ja z trójką dzieci. Jeżeli chodzi o naszą przygodę z walizkami, w poprzednim filmie mówiłam Wam, że wezmę tylko jedną walizkę. Otóż nie, wzięłam dwie i plecak. Tak wyszło, że przed samym końcem się przepakowałam, ale myślę, że spokojnie damy sobie radę, a przynajmniej jestem dobrej myśli. Um, także kochani, zaczynamy tego vloga i trzymajcie za mnie kciuki, żebym odnalazła się jakoś w tym miastowym chaosie. Zaczynamy. Jedziemy już. Wejście było bardzo nerwowe, wszyscy biegli. My mieliśmy wagon numer trzydzieści, który jechał pierwszy, a tak w ogóle to chyba nie było trzydzieści wagonów, tylko była trzydziestka, później powiedzmy jedenastka, dwunastka, trzynastka, także na początku nie wiedzieliśmy, gdzie jest nasz wagon. Było bardzo nerwowe wejście, wszyscy się pchali, mimo tego, że mieliśmy wózek, walizki. Także to było takie dla mnie zderzenie z rzeczywistością i wejście do tego wagonu nie było wcale miłe. A teraz Wam pokażę, jak wygląda nasza sypialnia. Tak wygląda nasza sypialnia.
A ja tutaj,
Póki co jesteśmy same.
ja tutaj też.
Konradka śpi pewnie na górze.
Mama, ja jestem honoratka.
Cześć!
Ustanowię, że to moje nowe łóżko.
Nowe łóżko, tak. Mamy już osiemdziesiąt minut spóźnienia, także jesteśmy już troszeczkę spóźnione. Myślę, że po godzinie dziesiątej będziemy na miejscu, a o tym, jak minęła nam noc, opowiem Wam za chwilkę.
Podróż zajęła nam czternaście godzin. Jechałyśmy z Rzeszowa do Szczecina. Jak już możecie zobaczyć po mojej czapce, oznacza to tylko jedno, że temperatura, a raczej jej odczuwalność różni się pomiędzy Podkarpaciem a województwem <laughs> zachodniopomorskim. Choć nie jest tutaj zimniej niż u nas, to zimno, jeżeli chodzi o, o to, co nam pokazuje termometr. Jednak zimno jest tutaj takie przeszywające, więc już zdążyłam zakupić trzy czapki i śmigamy sobie w czapkach. Wracając do podróży. Czy podróż z trójką dzieci jest łatwa? Moi drodzy, po około dwóch, trzech godzinach jazdy byłyśmy wtedy w Krakowie i miałyśmy postój około godzinki. Stwierdziłam, że wysiadam. Ja mówiłam to całkowicie na poważnie. Wysiadam, że w ogóle nie wiem, co mi strzeliło do głowy i wracam do domu. Dzwonię po Tomka i wracam do domu. Jednak osoba towarzysząca, moja osoba towarzysząca uspokoiła mnie i powiedziała, już tak długo przejechałyśmy, dojedźmy do końca, nie wygłupiaj się. Także <laughs> dzięki mojej osobie towarzyszącej jesteśmy w Szczecinie, a tak w zasadzie to pod Szczecinem. Udało mi się tutaj znaleźć takie przestronne miejsce. Jak widzicie, jest las, chociaż ten las jest częściej uczęszczany niż te lasy, które są wokół mojego domu, ale mam nadzieję, że chociaż przez tą chwilkę, kiedy do Was mówię, nikt nam tutaj nie przeszkodzi. Wracając, kochani, do podróży. Co takiego stało się przez te pierwsze trzy godziny? Ponieważ kolejne jedenaście było naprawdę okej. Przez pierwsze trzy godziny był to czas, kiedy była to godzina, o której kładłam spać Wandzie, o której kładłam spać dziewczynki normalnie w domu. Jednakże w pociągu cały czas jest hałas. Na samym początku, jak ruszyliśmy, cały czas ktoś chodził. Także położyć dzieci spać to był istny koszmar i choć Krystynka i Honoratka, czyli te starsze dzieci, na początku usnęły, to ta najmłodsza znów wyspała się w samochodzie, ponieważ do Rzeszowa musieliśmy dojechać około godzinę, aby dostać się do pociągu. Mała wyspała się w samochodzie i w pociągu już nie chciała spać. I tak w ogóle zachowywała się mega dziwnie, bo na przykład piszczała, krzyczała, a ona się tak na co dzień nie zachowuje. No także sąsiednie przedziały, ludzie w, w sąsiednich przedziałach raczej Raczej nie mogli pójść spać. Kolejnego dnia jeden z, <laughs> jeden z naszych sąsiadów w przedziale obok powiedział, że ten wagon tętnił życiem. Także Wandzia obudziła dziewczynki i w pewnym momencie nikt już nie spał. Było wesoło. Jednak w pewnym momencie wzięłam Wandzię na ręce, wyszłam z przedziału, stałam sobie na korytarzu. W tym momencie dziewczynki usnęły i stałam tak z Wandzią około czterdziestu minut, myślę, na korytarzu. Ona też zaczęła przysypiać i wtedy weszłam do naszego przedziału i położyłam ją spać. I dziewczynki, wszystkie dziewczynki przespały przepięknie całą noc. Rano obudziłyśmy się o godzinie siódmej, była to godzina około siódmej rano. Wsiadłyśmy w pociąg o dwudziestej, poszłyśmy spać około dwudziestej trzeciej, wstałyśmy o siódmej, wszystkie wyspane. Krysia spała najdłużej. I cóż, i miałyśmy opóźniony pociąg około półtorej godziny. Jednak nam to nie przeszkadzało. <laughs> Tak się rozglądam, czy ktoś nie idzie, bo nie jestem przyzwyczajona nagrywać w publicznym miejscu. Jednak nam to nie przeszkadzało, że pociąg był opóźniony i w spokoju dojechałyśmy sobie do Szczecina Głównego. Następnie miałyśmy wycieczkę autobusem, tramwajem, także było naprawdę fajnie. Dzieci to przeżywały, bo one nigdy nie jeździły tramwajami. Także wszyscy byli bardzo zadowoleni. Czy coś bym zmieniła? Co bym zmieniła? Tym razem miałyśmy szczęście, ponieważ w sześcioosobowym przedziale przez całą drogę byłyśmy tylko we trzy. Kolejnym razem może zarezerwowałabym bilety na przedział sypialniany, czyli taki, gdzie są tylko trzy łóżka. U nas było sześć łóżek, w tym trzy były wolne, także miałyśmy szczęście. Jak również współpodróżujący również mieli szczęście, że nie trafili z nami, bo by się po prostu nie wyspali. Także może to, jednak nie wiem, jakie są różnice w cenach. Taka kuszetka kosztuje dwa razy drożej niż normalnie bilety. Normalnie zapłaciłabym sto osiemdziesiąt złotych, a zapłaciłam prawie czterysta za kuszetkę za dwie dorosłe osoby oraz trójkę dzieci.
W tym były dwa bilety darmowe, ponieważ poniżej czwartego roku życia. Co zmieniłam przed samym wyjazdem? Na początku filmu wspominałam o walizkach. Postanowiłam, że zupełnie się przepakowuję, więc przed samym wyjazdem, gdy Wy już oglądaliście film, ten poprzedni, który jest na kanale, ja wszystko wypakowałam i przepakowałam do nowej walizki. Także rzeczy nasze, rzeczy naszego um, współpodróżującej osoby um, spakowałam w dwie walizki. I do tego wzięłam sobie w plecak i w plecaku miałam wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy, na przykład pampersy, chusteczki. Jednak pampersów miałam tylko kilka sztuk, tylko tyle, aby mieć na podróż. Co jeszcze jest z takich istotnych rzeczy, które powinnam Wam powiedzieć? Przepakowałam się. Aha, pytaliście, co zrobiłam ze swoimi y, rzeczami w poprzednim filmie. Wszystkie rzeczy spakowałam do jednej walizki. Y, I przepakowałam się dlatego, ponieważ y, mieliśmy jeszcze ze sobą jakieś prezenty, o których ja no, nie wiedziałam, że są jakieś prezenty, które zajmowały dość dużo miejsca, a przecież w rękach byśmy tego przez całą podróż nie niosły. Także się y, przepakowałyśmy y, i, i dołożyłam sobie jedynie po parze spodni chyba dla dziewczynek i po jednej bluzie. Coś, coś takiego. Pytaliście o jakieś rzeczy do pielęgnacji i tak dalej. Czy coś brałam? Wzięłam tylko szczoteczki do zębów, pastę, sodę. Nic więcej ze sobą nie brałam, ponieważ tutaj wszystko jest na miejscu, co potrzebuję. Czy polecam? Czy polecam podróż z dziećmi? Jeżeli jesteście odważni, otwarci, pozytywnie nastawieni, to jak najbardziej Wam polecam. Trzeba się jedynie liczyć z tym, że mimo tego, że możemy wykreować swoją rzeczywistość, to niekoniecznie zawsze wszystko może być po naszej myśli. To są tylko dzieci, więc absolutnie nie przejmujcie się tym, jeżeli nie jest zbyt cicho, bo takie jest życie, takie są dzieci i każdy, kto je ma lub kto z nimi obcował, domyśla się, że taka podróż nie musi być łatwa. Na początku filmu Wam mówiłam, że gdy wsiadaliśmy do pociągu, było nieprzyjemnie i to nie ze strony personelu, tylko podróżujących.
Tak i że
Wkładałam walizkę, ktoś wszedł, później dziecko, wszyscy się pchali, jakby nie można było poczekać, aż włożę dwie walizki dzieci do środka, tylko wiecie, to było niebezpieczne, bo ludzie się pchali, stały dzieci. Mm. Przy pociągu była ogromna dziura na torowisku, więc to naprawdę było niebezpieczne. No ale co, no nic z tym nie zrobię. To było po prostu moje zderzenie z rzeczywistością. Muszę też pochwalić um, obsługę P K P Intercity. Byli naprawdę, obsługa była bardzo przyjemna, pracownicy byli bardzo przyjemni i gdy wysiadałyśmy z pociągu, spotkała nas bardzo przyjemna sytuacja, ponieważ nie nastawiałam się, że ktokolwiek nam pomoże, a tak naprawdę wyszłam z pociągu i pewien mężczyzna podał mi wszystko, wszystkie moje bagaże. Odnośnie bagażu, kolejnym razem wyślę swoje ubrania paczkomatem, po prostu, albo kurierem. Czy, i czy w ogóle byłabym w stanie podróżować sama z trójką dzieci, bez osoby towarzyszącej do pomocy? Myślę, że jest to jak najbardziej do zrobienia. Tylko wtedy zabieram ze sobą chustę, plecak i bagaże wysyłam paczkomatem. I mam plecak na plecach, dziecko w chuście, dwójkę dzieci, prowadzę za rączki i jak najbardziej jestem w stanie sama sobie poradzić. Um, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że spędziliście przyjemnie z nami te kilka minut. Ja jestem z Wami cały czas na bieżąco na Instagramie, w zakładce społeczność i na Facebooku. Na Instagramie nazywam się Mama Weganka, na Facebooku Zwyczajna Kobieta. Jak również jestem tutaj w zakładce społeczność. Codziennie dodaję to, co jem w gościach. Gotuję po wegańsku, także jeżeli jesteście ciekawi, to Was serdecznie odsyłam do zakładki i do moich profili społecznościowych. Trzymajcie się, pa pa.